Rozmawialiśmy z młodzieżą ze szkoły mundurowej. Rozmawialiśmy o rzeczach najważniejszych, o, o służbie, o bezpieczeństwie państwa, o tym, na czym polega dzisiejsza polityka obronna. I to była rozmowa z młodymi ludźmi, którzy zadawali pytania, którzy interesowali się sytuacją, którzy zadawali pytania bardzo poważne dotyczące sytuacji międzynarodowej, zagrożenia ze strony Rosji.
Wspomniał pan na spotkaniu, że Polska przygotowuje się do wojny. E, tak procentowo jakby pan określił, zakładając, że sto procent jest przygotowana, na jakim poziomie jesteśmy dzisiaj?
Jesteśmy przygotowani na tym momencie, czy na taki moment i w takim stanie, w jakim istnieje potencjalne zagrożenie. To potencjalne zagrożenie dzisiaj jest definiowane przede wszystkim tym, że Rosja ma agresywne zamierzenia wobec państw NATO, zresztą pokazuje to, ale prowadzi gorącą wojnę na Ukrainie, tam jest tę wojnę uwikłana i dzisiaj na te zagrożenia, które wynikałyby z tego, że Rosja musiałaby tak naprawdę prowadzić wojnę na dwa fronty, jesteśmy przygotowani. Rozwijamy jednostki wojskowe, szczególnie w Polsce Północno-Wschodniej. Rozwijamy pierwszą dywizję Legionów, szesnastą dywizję. Rozwijamy również grupę, wysuniętą grupę bojową natowską, która znajduje się i której w rejonie Orzysza i której celem jest obrona tak zwanego przesmyku suwalskiego. Tworzymy program zapory przeciwko penetracji wojsk przeciwnika, czyli tarczę Wschód. Ten proces się już rozpoczął. On będzie trwał jeszcze przez następne dwa lata. To jest kwestia przygotowania z jednej strony terenu do tego, żeby rozmieścić na nim zapory betonowe, zapory stalowe, ale także to jest kwestia wybudowania takich małych punktów ufortyfikowanych obrony. Jeżeli chodzi o tarczę Wschód, to mamy pełne, pełną świadomość, że ona nie może paraliżować życia na granicy z Okręgiem Królewieckim czy z Białorusią. Tam życie normalnie musi, musi istnieć i my po prostu musimy być przygotowani do tego, żeby w zagrożeniu wojennym ten, tę tarczę tam rozpostrzeć, aby te fortyfikacje tam, tam zrealizować. Dzisiaj we współpracy z samorządami będziemy tworzyli punkty składowania po prostu dla tych urządzeń, które będą stanowiły zaporę dla, dla wojsk rosyjskich, po to, żeby ludzie normalnie mogli funkcjonować i, i żyć. A więc z jednej strony tworzymy nowe jednostki, modernizujemy je, tworzymy, budujemy sprzęt, uzbrojenie, importujemy również, wyposażamy, tworzymy tę fizyczną zaporę, ale również wzmacniamy nasze relacje z sojusznikami i także istotnym punktem wzmacniania tych relacji będzie szczyt w Waszyngtonie w lipcu tego roku, gdzie ogłosimy o kolejne elementy naszego, naszego współdziałania. Także dzisiaj jesteśmy przygotowani, powtarzam, na ten poziom zagrożenia, który, który jest, ale mamy świadomość, że tak naprawdę potencjalne zagrożenie będzie dwa trzy lata po zakończeniu wojny na Ukrainie. I dzisiaj robimy wszystko, nasza polityka polega na tym, aby w tym okresie, kiedy to zagrożenie będzie potencjalnie największe, Rosja zobaczyła, że nie jest w stanie zaatakować ani Polski, ani innych państw NATO. No, mówiąc krótko, że to się, że to jest nierealne, że to się nie opłaca, bo nasza polityka służy temu, aby wojny nie było, aby odstraszyć Rosję od tego, aby ona nas zaatakowała.
Ostatnie pytanie, jak pan ocenia taki poziom świadomości łomżyńskiej młodzieży w temacie właśnie tego konfliktu, zagrożeń, obronności, na podstawie pytań, które pan otrzymał?
Młodzież, dziewczęta, chłopcy, którzy chodzą do szkoły mundurowej, mają bardzo wysoką świadomość bezpieczeństwa. Już samo założenie munduru zmienia percepcję człowieka i bardzo się cieszę, że taka szkoła w Łomży istnieje i że młodzież się w niej uczy.